Proszę Państwa, zaskakująca wiadomość z ostatniej chwili. Pan superminister Szumowski, przez niektórych przezywany Szumowiński, odchodzi, składa rezygnację. Wczoraj złożył rezygnację jego zastępca, który podobno też był zamieszany w sprawie tych, tych niejasnych zakupów. No proszę Państwa, ciekawe jak to będzie dalej. Oby, nam, oby jego następca nie był gorszy. No ale mam nadzieję, że jak ludzie będą się dalej modlić, dlatego wyświetlam tutaj koronkę do Bożego Miłosierdzia i wezwanie Matki Boskiej do odmawiania różańca, że jak ludzie dalej się będą modlić i starać, to wyjdzie nam to na zdrowie. Jego dymisja. Tym bardziej, nie wiem, czy to w ogóle nie jest początek rozpadu rządu i upadku pana Morawieckiego, na którego według boskich przekaźników, tych wizjonerów, też została dawno rzucona nie tylko na Szumowskiego klątwa przez Boga Ojca podobnoć, więc ciekawe, jak to się dalej potoczy. Ja tutaj właśnie pokazuję tych, co najwięcej, że tak powiem, mogą nam pomóc.